Na samym początku chciałbym zaznaczyć, że nie będzie to dobre ze względu na moje umiejętności. Ale no cóż, jak trzeba, to pomogę. Powrót znienacka, nie wiem, czy to na stałe, lecz od tej sytuacji nawet ja się oddalę. W tym celu wtrącam swoje pięć groszy, zajrzyj do linku w opisie i nastanie koniec grozy. Ludzkość powoli już wraca do normy, ale wirus zrobił dziurę, która wybiła nas z formy. Wciąż maseczki w sklepach nosić będzie trzeba, lepiej się dostosować, bo to nie jest żadna ściema. Jeszcze trochę, a się go na stałe pozbędziemy i wszyscy wreszcie spokojnie odetchniemy. Ta sama rutyna to już jest męczące. Nuda w domu daje znak, toż to monotonne. Najgorsze chwile mamy już za sobą. Szybko przeleciało, doba za dobą. Myślimy pozytywnie, tak jak od początku, bo to jest kres tego oto wątku.